Cześć, z tej strony Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Dzisiaj sobie usuniemy rdzę odplamiaczem Rust Remover. Tutaj mamy przygotowaną próbkę wykładziny. To jest plama z rdzy. Plamę z rdzy możecie spotkać najczęściej na przykład pod cieknącym kaloryferem, albo jeżeli ktoś zostawił coś metalowego na wykładzinie. Mi na przykład zdarzyło się, że firma sprzątająca postawiła na świeżo upranej wykładzinie stoliki, które miały metalową podstawę i one puściły rdzę. I takie plamy właśnie można usunąć preparatem Rust Remover. Jeśli chodzi o rdzę, mogę Wam powiedzieć tylko tyle. Rdza nie zejdzie ani enzalem, ani formułą 90. Niestety rdzę trzeba zneutralizować chemicznie, trzeba używać preparatów stricte do rdzy. Właśnie takim preparatem jest Rust Remover. Pokazuję Wam już, jak on działa. Nanosimy preparat bezpośrednio na plamę. Tak naprawdę on może już zacząć działać na Waszych oczach, ponieważ tutaj zajdzie reakcja chemiczna. Natomiast ja mu troszeczkę pomogę i przyspieszę ten proces, po prostu delikatnie tamponując. Zobaczcie, od razu mamy transfer. W przypadku preparatów do usuwania rdzy musicie pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, własne bezpieczeństwo, czyli rękawiczki, a po drugie, bezpieczeństwo czyszczonego materiału, czyli zaraz jak już usuniecie tą plamę, koniecznie trzeba ten preparat wypłukać przy użyciu alkalicznego detergentu, co za chwilkę zrobimy. Jak widzicie, plama już praktycznie została usunięta. Tutaj dosłownie mamy tylko cień. Dlatego w tym momencie warto już użyć preparatu alkalicznego, żeby wypłukać te włókna. Tak właśnie zrobimy.
I tym bardzo prostym sposobem mamy plamę w całości usuniętą. Preparat jest zneutralizowany, a plamy z rdzy nie ma. Tak właśnie działa preparat Rust Remover. Pamiętajcie, jeżeli będziecie mieli plamę z rdzy, tylko i wyłącznie Rust Remover. Ja nazywam się Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Cześć!